Dzień dobry, witam ponownie w Minecrafcie. Dzisiaj będziemy ponownie stawiać klocki, jednak dzisiaj w stroju Mikołaja. Bo święta zaraz i jak to oglądacie, to przypuszczam, że u was święta są jeszcze bliżej. Także ja przybliżę mikrofon z tej okazji do was, żebyście mnie lepiej słyszeli i wam złożę życzenia, bo na święta się składa życzenia. Także świąt. No, ostatnio właśnie tutaj trochę robiłem, budowałem sobie, stawiałem klocki, ale jeszcze byłem na przygodzie, moi drodzy, na streamie jednym, który cały czas prowadzę na Twitchu, streamy z Minecrafta też. I tam właśnie znalazłem pierwsze diamenty i właśnie klip z tego pięknego momentu teraz zobaczycie. No, także to był ten moment z tymi diaksami, mam nadzieję, że go wstawiłem. I diaksy właśnie tu są, uff, <laughs> się przestraszyłem. Jeszcze mamy mech w ogóle, zajebiście. Berries, grindstone'y, serce oceanu, czy tam morza. Mnóstwo, mnóstwo fajnych rzeczy. Posadziłem tu drzewa. To tyle. <laughs> Generalnie myślałem, żeby wgrać jakiś tekstur pack czy datapack śnieżno-zimowy, ale no nie no, i tak śnieg zaraz stopnieje albo stopnia już u nas wszędzie przed świętami, więc trochę dupa z tego. A tutaj jednak to wygląda naprawdę bardzo żywo, kolorowo i ładnie. Grunt, że mam taki świąteczny skin, ale wiecie co zepsułem? Bo ten skin jest świąteczny, ale w kolejnym odcinku już będę musiał mieć skin zimowy, nie świąteczny, więc mogłem od razu wgrać skin zimowy. W ogóle fajnie ta żaba mi się tutaj, bo ja w sumie grałem tego skina, ale zedytowałem, postawiłem sobie twarz tej żaby i ta żaba chyba będzie takim moim elementem nieodzownym w tym skinie. Dobra, my tu śmiechy chichy, a tak naprawdę o co dzisiaj w odcinku chodzi. Tytuł odcinka prawdopodobnie mówi tak. Coś z domem. No bo tak. Bierzemy się dalej za dom, moi drodzy. Nie chciałem wam naprawdę męczyć tyłka pokazywaniem, jak stałem więcej sufitu i w ogóle, i tu w szczególe, więc po prostu coś tam starałem się robić na streamach, a coś tam też zrobię przy was, tak, że w tym momencie właśnie stałem pierwsze klocuszki na odcinku i tak.
Mam nadzieję, że w kolejny odcinek będzie z cave'a. Myślę, że nawet, wiecie, do tego domu nie skończę w pełni, ale dopójdziemy do cave'a, myślę, w kolejnym odcinku, ponieważ, uwaga, uwaga, mam koordynaty do Lush Cave'a. Także będzie zaje fajnie pójść do Lush Cave'a właśnie, tak mi się wydaje. Ja zrymowałem? Chyba tak. Więc to byłby taki plan. Myślę nawet na kolejny odcinek, bo ile można budować dom? W sensie, no do skutku, ale uff, ile to trwa. Więc myślę, że to będzie taki odcinek, no już poważniejszy z tej budowy. Zajmiemy się jakimiś pomieszczeniami, zajmiemy się piętrem, wykańczaniem tego na piętrze, robieniem przestrzeni na klatkę schodową, robieniem przestrzeni na piecyki. No dzisiaj mam plan na dużo tego. Będą jakieś cięcia, bo jak to zmieścić wszystko w jakieś ileś minut? No nie da się, co nie? Więc no takie plany dzisiaj właśnie. Ale zaczniemy sobie jednak przy was na żywo. I generalnie nie wiem, co było, czego nie było między odcinkami, bo tutaj no jednak no trochę się zmieniło, ale co dokładnie pojawiło się, to już nie pamiętam. Wydaje mi się, że tych nawet kolumn nie było, co nie? Faktycznie te kolumny są, które mają dodać taki charakter trochę, myślę, loftowy do tego wszystkiego. Czekam na komentarze typu nie umiesz budować, żeby olać je. <laughs> XD. Kilof leciał. Dobra. No idziemy po kilofka. A tu jest taki właśnie przedsionek, I guess. I to po prostu ten przedsionek jest po to, żebyśmy po prostu mogli tuż po wyprawie wrzucić tam rzeczy i potem pójść do kominka, ogrzeć stópki. No tak to w Minecrafcie nie działa. Ale serio, po prostu po jakichś wyprawach, jakbyśmy wracali do domu z tej strony, no to tu zostawimy na szybko rzeczy, żeby tylko balast zrzucić z siebie i tam odpocząć, że tak powiem. Więc po to jest ten przedsionek. Także tak to wygląda. Generalnie magazyn też myślę jest ważną rzeczą, mega ważną, szanujmy się. I magazyn postaram się, mam pomysł, żeby był jak najbardziej ergonomiczny to możliwe. Miałem kilka w swoim doświadczeniu magazynów. Ostatni mój magazyn był na pewno zajefajny, mówiąc delikatnie, ale był za duży. Tamten magazyn polegał na automatycznym sortowaniu itemków poprzez te detektory, nie wiem, jak to jest po angielskiemu.
Ale wiecie, o co chodzi. Że tam właśnie były te detektory i faktycznie wrzucało się itemek do skrzyni, ten itemek przelatywał między skrzyniami różnymi i po prostu sortowało to automatycznie. Brzmi jak coś pięknego, ale z racji, że magazyn był tak duży, to nie renderował się cały, nie generował się cały, bo Minecraft się generuje chunkami i przez to nie sortował itemków. Więc jeśli ja stałem w jednym miejscu, a skrzynia z, nie wiem, wełną była na daleko hen, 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 to nie ma szans, że te itemki do tej skrzyni by podeszły, żeby przesortować je. Więc mój genialny mechanizm po prostu był za ambitny. Dlatego po doświadczeniach robię magazyn bardziej ergonomiczny, mniejszy, no i też bez sortowania, w sensie sortowanie jest akurat super rzeczą, ale jednak mając tak duży magazyn nie sortowałem itemków, bo mi to nie działało, więc w sumie to już daruję sobie to sortowanie. Dobra, tutaj widzę taką przestrzeń, którą w sumie wypełnię i to wygląda lepiej. Te, jak to powiedzieć, jak to w ogóle nazwać? Nie są mega symetryczne te kolumny, o Boże. Kolumny to jest to słowo. Aczkolwiek wypełniają tą lukę, żeby ta ściana nie była po prostu, wiecie, zwykła, pusta i tyle. Okej, więc tak wygląda dół pomieszczenia, parter w sumie tego holu. Tu będzie jakaś kanapa, jakiś kominek może nastawimy. Będzie fajnie, będzie cacy, panie szefie, kierowniku. O. Natomiast tutaj będzie wejście, moi drodzy, do naszej tej klatki schodowej. I właśnie stąd będziemy wchodzić na górę. Na początku sobie tylko wyrzeźbimy tą przestrzeń do klatki schodowej. I zobaczymy się po sekundzie i będzie klatka gotowa. Ale to czekajcie, najpierw musimy się przebić na górę. Także na spokojnie, większe postępy na żywo, szybka zmiana, cięcie, czy co tam, jak tam uważam, uważać będę i idziemy na piętrze. Także taki unikatowy sposób po prostu łączenia montażu z budowaniem. Włączyłem odszumianie. Odszumianie, wyłączanie hałasu, wszystkiego tego, żeby to nie przeszkadzało w tle. Jednak niestety nie wyłączyłem kota, który zaczął mi drapać drzwi. Więc jeśli nawet mimo włączenia tego odszumiania słyszycie drapanie i darcie ryja kota, to sorry, ale niestety ten filtr nie jest antykoci. Dobra. Jesteśmy na poziomie 8,2. 8, 3, 4, 5, 6, 8, 6. W takim razie. A to będzie już ten poziom.
Tak, zobaczmy. Uwaga. BoBiK matematyk. O mój Boże, udało się. Brawa dla mnie, mój. No i tu właśnie będzie ta przestrzeń. Generalnie mowa o tej przestrzeni, tak ona wygląda. No to już mamy w teorii okienkę, tu będzie ten balkonik. Nie wiem, co z tym szajsem, ale mam teorię, plan, żeby to zostawić taką po prostu gołą ścianą. To będzie naprawdę fajnie właśnie pasować do, kontrastować właśnie z tym drewnem wszędzie. Ale jednak mimo wszystko to jest takie, o właśnie, tutaj nawet nie jest symetryczne. Ale jakoś to wymyślę, co nie? Tak czy siak, na razie zabiorę się za kopanie, żeby tą przestrzeń głąb zrobić, żeby była widoczna klatka. Także zaraz jestem. Okej, także trochę pokopałem, trochę wykopałem i mamy tą klatkę zrobioną. Tak myślę bardzo prosto, ogólnikowo, raczej tutaj nie ma nic nadzwyczajnego, ponieważ no myślę, że z czasem po prostu będę chciał tu dodawać małe pierdółki, dodatki, wiecie, żeby to wszystko żyło, co nie? I myślę, że to jest wszystko jak na razie taką pustą bazą i generalnie ten wzór raczej nie jest jakiś mega ambitny na to drewno, ale myślę, że nawet może to będę zmieniał, może w ogóle przerobię ściany kompletnie na inny materiał, więc mimo, że to się wydaje teraz monotonne, to okej, teraz jest i ja to sam widzę.
Ale coś tu będę chciał, myślę, wymyśleć. Tak czy siak jesteśmy na górze i tak, to wszystko wykopałem. Oprócz klatki jeszcze robiłem sufit, podłogę, więc i to mi trochę zajęło. Aż mi trochę ręka boli od kania i kopania kamienia w Minecrafcie, autentycznie. Ale jeszcze dam radę, jeszcze mi ręka nie odpada, mam nadzieję, trochę słabo by było. I teraz tak, postawiłem tutaj te filary, żeby one tak jednak wystawały, bo to są te filary, które są z przodu, prawda? Prawda. Tak czy siak. Chciałbym, żeby tu było jednak pomieszczenie oddzielne, zamknięte, żeby to było właśnie sypialnia w tym miejscu. Mam taki plan. Natomiast wymyśliłem genialny pomysł. Ponieważ to jest niesymetryczne, więc co można zrobić, żeby było bardziej symetryczne? Po prostu to uciąć, <laughs> żeby było symetryczniejsze. No i w ten sposób będzie tutaj bardziej symetryczne. W ogóle są dźwięki z gry, okej. Zdziwiłem się, że w ogóle nic nie słychać. I generalnie właśnie to jest ten moment, żebyśmy właśnie to jakoś tak przycięli. Żeby coś się działo na odcinku. Ale no tak, faktycznie tu się dużo dzieje. Albo zaraz przytnę, to jeszcze wam powiem, że tutaj faktycznie chciałbym, żeby to było pomieszczenie, ta sypialnia, która by miała, myślę, wejście z tej i z tamtej strony, ok? Natomiast tutaj myślę, żeby było łóżko faktycznie w kierunku wyjścia, balkonu, tak powiem. Więc to będzie takie wpół zamknięte pomieszczenie, żeby był dostęp, ale żeby było tak bardziej cozy. I faktycznie to przejście tutaj będzie miało gdzieś, myślę, na 3 szerokości właśnie. I faktycznie tutaj będzie to trzeba wykopać. Oprócz tego również myślę, że w tym kierunku może być kuźnia, magazyn oddzielnie w sensie, ale gdzieś właśnie tutaj, prawda? Teraz już tu mamy pomieszczenie, tu pomieszczenie się skończy, tu będzie pusta przestrzeń właśnie na coś. Magazyn nie, bo to za małe, ale może być kuźnia, może być coś takiego, może być, nie wiem, zbrojownia, coś blisko właśnie tego. Zresztą wtedy nie będzie można wejść od tej strony. Ale tu jest przestrzeń fajna, więc trzeba będzie to wykorzystać. Ewentualnie może być wejście z tej, no jakoś tak. Musi być kilka wejść, żeby było bardziej przestrzenie. Ja to planuję, siądę do Minecrafta za 2 tygodnie, bo wtedy będę miał czasu na to i inaczej to zacznę robić. Ale przynajmniej będziemy się śmiać, aha, jaki ja byłem wtedy. No, dobra. Ile mamy tutaj? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10 mamy tutaj. A tutaj ile mamy? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Spróbujmy w takim razie faktycznie o te 3 przyciąć. Czy to będzie enough? Zobaczymy. Także, o, żwir, fajnie, fajnie, fajnie. Niech mu będzie.
Generalnie myślałem, czy by odcinki z Minecraftem robić, z Minecrafta z kamerką, ale stwierdzam, że dalej nie. Jak ktoś chce zobaczyć mój ryj, to może zobaczyć go na Twitchu albo na jakichś momentach, gdzie pokazuję urywki z Twitcha, tu na odcinkach. Wow, ale ryja nie chce mi się pokazać na Minecrafcie. To jest dla mnie chillowe, ok? To jest z zasady chillowe. Ja siedzę tu, mogę siedzieć w gaciach nawet, po prostu gram w Minecrafta, a jakimś cudem wy to oglądacie. Garstka osób, która mimo wszystko jest zainteresowana tym, za co w ogóle mega dziękuję. Dobra. O właśnie, ta skała w ogóle jest... O, tu jej nie ma. <laughs> Okej. A okno tu zrobić? Nie wiem, czy to... Nie, to nie będzie pasowało w ogóle do tego motywu tych okien. Ewentualnie... Taki balkonik, w sensie takie przejście. Hitman, nie wiem, nie wiem. Miał być pomysł inny. Na taką bryłę. I teraz tak. Względem tego, jak to wygląda, dalej nie jest symetrycznie, ale. Jak wykopiemy tutaj, będzie względem tego dobrze już iść. Będzie dużo lepienia, ok? Lepienia góry. Tu będzie potrzebny andezyt, stone, żeby to było takie naturalne, ale było takie bardziej fancy. No bo wiadomo, andezyt nie łączy tak stricte ze stone'em, ok? On jest bardziej w swoich rudach jakby, tak samo jak tam widzicie na przykład dioryt, nie? Taka plama. A on tak się nie łączy fancy. A tu właśnie będzie tak bardziej jako fancy, żeby tak to ładnie wyglądało. Ok? Ok, wiemy, na czym stoimy. Dobra. Będzie bardzo tutaj lepienia tej góry naprawdę i to już widzę. W sumie ja to wszystko kopałem chyba wcześniej. No nie wiem. Mamy teraz to tutaj i teraz tak. Na razie wyrzeźbimy tutaj tą przestrzeń. I ta góra, ściana tak naprawdę właśnie by była, Państwo pozwolą, tutaj. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało ze strony wewnętrznej, bo zewnętrznej wiadomo, że źle, ale to się wypełni w pełni. No jak to zabrzmiało. Względem tego jest ok, a jak to wygląda z daleka? Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. Okej. Okej. Jest taki mały filar kamienny, żeby dać taki fancy styl. Coś takiego bardziej unikatowego. Niech będzie. To także już tutaj wykopiemy tą Podłogę, którą przed chwilą postawiłem. Nieważne. Wiedział, że tu właśnie będzie. No i ta skała będzie lepiona, ale to... Uff. Nie wiem, czy to jest może materiał nawet na odcinek, na streama, wybaczcie. To jest materiał praktycznie na streama nawet bym mógł przyznać szczerze. Idziemy po drewno i lepimy to w takim razie. A przy okazji też zobaczmy, jak to wygląda z zewnątrz. I jak tą górę trzeba tutaj będzie zrobić. W sumie nie jest tak źle. Ba, nawet wydaje mi się, że dzięki temu będę w stanie mógł zakryć te niedoskonałości, o których nie wiedziałem, jak je zakryć. Więc myślę, że faktycznie ta skała by była spokojnie gdzieś taka. Jeśli ja to kopałem na odcinku, czy na streamie, to jestem geniuszem, że to teraz będę zabudowywać. Brawa dla mnie. <laughs> Ładny mam tutaj las. Przyspieszyłem prędkość tików, czyli rośnięcia drzew. A jakby ktoś pytał. Mówię, żeby było jasne. Po prostu ułatwiłem sobie. Teraz jak ktoś napisze, że jestem cheaterem, to ja mam to gdzieś. Okej, idziemy. Nie idziemy, bo nie wziąłem drewna. Dobra, no i teraz mam właśnie tu naszą klatkę schodową, która jest bardzo mała, prosta, ale o to chodzi, ok? That's freaking all. W takim razie idziemy tutaj się za to. Bierzemy to, bierzemy i teraz tak. Okej. To się jakoś łączyło z resztą, prawda? Prawda. Okej. Fajnie. Proste, <laughs> okej. To tylko tyle zrobię, a już mówię fajnie, no. Skromny to jest moje drugie imię. Obok inteligentny. To jest moje pierwsze imię, jakby ktoś pytał. To sobie jeszcze wykopiemy. Okej, sufit też tutaj. O właśnie. Zróbmy ten sufit przy okazji już. To był zły blok. Dobra. Okej. XD. Także tutaj na spokojnie i sobie lepimy te ściany, prawda? No i to będzie jakoś tak fancy. No i ta góra, myślę, że to też sobie na spokojnie zrobimy. Nie wiem, na streamie czy coś takiego. Generalnie więcej streamuję Skyrima na Twitchu, ale myślę, że Minecraft również jest dla mnie osobiście fajną, przyjemną giereczką na streamki właśnie. Wiecie. Chodź. Dobra.
Dobra, to zrobione jest. Tak pseudo. Teraz tak, mamy tu przejście. Mamy przejście tutaj. Teraz tak, te filary, gdzie one sięgają? O, nie wiem właśnie. Gdzie? Tutaj. Czy to będzie tutaj? Okej, tak, to tutaj. Opa, opa. Nie wiem, <laughs> zacząłem tak myśleć, a co gdyby? Wiadomo, jak to się kończy. Jednym wielkim chaosem. Okej, that's okay. Także te filary nam fajnie wychodzą tutaj przez to. To takie uniwersalne, bo te będą się mieszać, co nie? Te z tymi wyżej, ale to będą takie uniwersalne filary jakby. Dobra. Z kolejnych rzeczy to tutaj wiadomo będzie też rozciągnięte na szerokość, myślę taką pasażową, co nie? Taki pasaż tu będzie na szerokość, myślę, dodatkowych 3 bloków. I guess, coś takiego. Czekajcie. Robimy tu kawałek tutaj. Będzie. I kurde, no nie powiem, taka lwia część tego środkowego, co ja zrobiłem? Miejsca, no to wtedy będzie. Myślę, że tak, myślę, że faktycznie na te trzy i bloczki będzie. Także jeszcze to chwilę pokopię. I to też po prostu zrobię na offie już. Żeby was nie nudzić tym raczej. Coś, zobaczymy. No myślę, że tak, że będzie taki pasaż na 3. Dalej. I tutaj mamy, tutaj mamy. Tu będą właśnie wejście do jakichś kolejnych rzeczy. Bardzo to w ogóle przypomina moją pierwszą bazę w Minecrafcie. Może nie pierwszą, ale jedną z pierwszych baz w Minecrafcie, która była na PS3 <laughs> ogrywana. Oh shit man, to były stare czasy i to jakoś naprawdę mi przypomina względem tego, jak to wydaje się prostackie. <laughs> Pod względem też tych dwóch poziomów i nie wiem, czy ja to powtórzyłem kiedykolwiek ten motyw dwóch poziomów, ale tutaj będzie to wyraźnie widoczne. Zróbmy to filarami tymi, oznaczmy sobie po prostu tą sypialnię. Opa. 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 To się nie będzie pokrywać na pewno z żadnymi. Chociaż, wow, to się pokrywa. <laughs> Okej. I'm a genius.
A ma genius. A, jak to jest na 3? Czy to ma sens na 3? No nie, to już nie ma sensu. A także tutaj jeszcze nie planowałem, ale pewnie będzie, nie wiem w sumie jak, żeby to było tu wejście do tego. Nie wiem, co to będzie, ok? Może być zwykła, prosta przestrzeń, pusta. Też może być, ale generalnie byłoby fajnie by mieć obok coś tutaj. Do samej sypialni. No i tu będą łóżeczka w sumie. Tak. Coś takiego tu będzie. Także tu jest ten plan na sypialnię. Tu będzie wyjście. Kot drapie. Nie drap, kocie, proszę, nie na odcinku. Dziękuję. No, myślę, że tu będzie jakieś wyjście w tym kierunku. Okej. Okay. Dobra. Także wydaje mi się, że jest postęp spory. W przyszłym odcinku raczej już tu będzie zrobione wszystko. Będzie ta ściana normalnie zrobiona. Myślę, że pomieszczenie będzie. Myślę, że będzie też ta skała. No i to będzie, myślę, fajny postęp, naprawdę, jeśli chodzi o tą bazę. Praktycznie będzie pusta, czysta, ale będzie już, ok? To będzie już tak naprawdę większość zrobiona. Więc myślę, że jak się zobaczymy w kolejnym odcinku, to po prostu już to będzie zrobione. Mam nadzieję, że mi starczy na to czasu między życiem a życiem. No i też pójdziemy dzięki temu wtedy do cave'a. To co? Kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. I co? Ja wam życzę świąt. Wesołych niech będą. No, bo czemu nie? Zobaczymy, czy wcisnę jeszcze odcinek po świętach przed Sylwestrem. Jeśli nie, to też wesołego nowego roku. <laughs> A tak się mówi? Szczęśliwego? No, Sylwestra. Dzięki, do przyszłego.